W Morskim Oku przy, w czasie, kiedy był kręcony film Odwrót. Bardzo piękny film Jerzego Surdela.
Tak, tak, ja byłem amantem.
Ja był amantem filmowym.
Amantem filmowym na dwu, dwa dni ujęć przed kamerą, nie? W sumie tak, e, poszkodowanego.
Tak. Grałeś rolę tego rannego, poszkodowanego.
Nie wiem, czy...
I od turystyki górskiej uprawianej już w latach szkolnych, na obozach wędrownych, takich tatrzańskich, z plecakiem, z biwakami. Wtedy takie pałatki mieliśmy, nawet nie namioty, tylko pałatki.
Ale ja w zasadzie nie miałem prawa się y, tym zafascynować, bo pochodziłem ze środowiska no, robotniczego, górniczego i tak dalej, typowo śląskiego. Ja jestem taki typowy autochton śląski, y, który w pewnym momencie oczywiście miałem to szczęście, że rodzice moi chcieli, domagali się, żebym się uczył. I tak zadedykowałem książkę o Tatrach właśnie swoim rodzicom. Z podziękowaniem za to, że im się uczyć kazali. No i, w, i chyba to była moja droga właśnie w góry. Ja się w pewnym momencie wyczytałem w Dzienniku Zachodnim czy w Trybunie Robotniczej zawiadomienie, że w Katowicach odbywa się kurs wspinaczkowy. I na ten kurs wspinaczkowy się zapisałem w klubie katowickim i trafiłem od samego początku na fantastycznych instruktorów.
To nie jest to uzależnienie, ale to było, to była treść naszego życia, ja bym to tak powiedziała.
To była pasja.
Była pasja i treść życia, no bo wszystko, co robiliśmy i robimy nadal, w zasadzie jest koło gór.
Pasja. Tak, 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 tak. I robimy.
W ten czy inny sposób.
Tak.
No, teraz jesteśmy już oczywiście starsi, więc więcej czasu poświęcamy na studiowanie, badanie, pisanie, bo to jest oczywiste, że już nie te lata, żeby nie, nie brykać właśnie po kazalnicy czy skałkach, ale, ale
Nie brykamy po skałkach, nie, ani po kazalnicy. Ale pasją naszą jest de facto spotykanie się ze znajomymi, przyjaciółmi z tamtych lat.
też, tak, tak,
I to w zasadzie, jeżeli przyjeżdżamy do Pszczyny, czy do Lądka, czy coś takiego, to nie po to, żeby,
tak. Jest to pewna wartość też, te, te spotkania, tak.
to żeby się spotkać.
No trzeba mieć jakąś pasję, pogodę ducha,
Pogodę ducha. Pozytywne nastawienie do wszystkiego.
pozytywne, tak, tak.
Być zadowolony z siebie.
I być zadowolony z rzeczy mniejszych.
I,
Nie, życie się nie składa z wielkich rzeczy codziennie.
tak,
Także trzeba być zadowolonym z dnia codziennego po prostu.
i mieć przyjaciół.
No i mieć przyjaciół. Jak najbardziej.
Oczywiście.
Jak najbardziej. Jest wielkim szczęściem mieć rodzinę, która ma te podobne, podobne zainteresowania.
Mieć rodzinę.
Jest o wiele łatwiej.
Albo która rozumie przynajmniej to zainteresowanie.
Albo która rozumie. Jest o wiele łatwiej wtedy, bo, bo nie trzeba się rozstawać, możemy wspólnie jeździć.
Tak jak w przypadku Berbeków, nie?
Tak.
Tak jak w przypadku Berbeków.
Słucham? Tak, tak. Ewa rozumiała bardzo dobrze właśnie te pasje, a my mogliśmy to razem sobie realizować i to jest bardzo dobrze.
Ewa miała,
Nie trzeba było się rozstawać, mogliśmy razem pojechać na wyprawę, prawda?
chociaż, chociaż na podróż poślubną pojechaliśmy.
Pojechaliśmy osobno, no bo tak się złożyło, ty pojechałeś w Pamir, a ja w Kaukaz.
Ja pojechałem w podróż poślubną
Na wyprawę
z Zawadą w Pamir, razem, razem ja mówię, to żeśmy tak żartowali, z Wandą Rutkiewicz niejako.
w Pamir w siedemdziesiątym roku.
Nie wiem, czy pan słyszał.
No nie, nie mów niejaka o Wandzie Rutkiewicz.
Co?
<laughs>
E, więc ponieważ Wanda, Wanda z, z, z Kiciusiem się pobrali miesiąc przed nami, tak?
No, jakoś tak.
A myśmy się pobrali miesiąc później, a na wyprawę pojechaliśmy w podróż poślubną ja z Wandą.